Nie masz psychy na następnym filmie kupić Bereszyńskiego? No szczerze to nie mam, na chuj mi on jest. O kurde, ale podsunąłeś mi koks pomysł, Matty Cash, mój ulubiony zawodnik reprezentacji Polski. No dobra, drugi, wiadomo, pierwszy Robercik, ale Matty Cash, ale by chodził tam. Przypominam o trwającej ankiecie. Link jest w opisie, ale na razie jednoznaczne odpowiedzi, jak na razie prawie sto, nie, ponad chyba nawet już. Nie chcę mi się liczyć tych procentów, ale chyba sto osób co najmniej już powiedziało, że to osiemnasta będzie godziną nowych odcinków. Jeżeli nic się nie zmieni, to od pierwszego września zaczynamy wrzucać odcinki o osiemnastej. Wiem, że pierwszego września jeszcze nie chodzimy do szkoły, ale początek miesiąca, więc akurat. Dobra, spójrzmy sobie statystyki na samym początku tego odcinka, żebym już na pewno nie zapomniał. Spójrzcie, Duvan Zapata, siedemnaście meczy. Dopiero wczoraj była jego pierwsza bramka, asysty miał tam kiedyś, nawet nie pamiętam już. Znaczy w ogóle to nigdy nie dostrzegłem, że on kiedyś asystował, no ale te statystyki są tragiczne. No cena pięć siedem. No a Lookman dziewiętnaście meczy, pięć goli i dwie asysty. Jak na razie najwięcej Højlund, dziewiętnaście, no i sześć i dwie asysty. I Muriel też spoko, cztery bramki, trzy asysty. Generalnie nie ma tu nikogo takiego, kto by strzelał tam po dziesięć bramek. No ale według mnie Lookman tutaj robi największą robotę, mimo że na przykład taki Højlund ma więcej, ale Lookman, on jest kozak. No i zanim przejdziemy do kolejnego meczu, tutaj dostaliśmy wczoraj dwie oferty. Pierwsza od Stuttgartu, bo chcieliśmy sprzedać Juana Musso, no i to samo Paszalić od C F Monterrey. No i jak widzicie, obydwa kluby dają mi dużo mniej pieniędzy niż moi piłkarze są warci. Troszeczkę podbijemy te ceny, żebyśmy dostali trochę więcej pieniążków. Na przykład tutaj dwa miliony w górę za naszego bramkarza, a za Paszalicia też dużo więcej, bo oni dali nam piętnaście milionów mniej niż on jest warty. No wiadomo, że nie dadzą nam tej całości, ale chociaż troszkę więcej. sześć milionów więcej? No to już jest sporo, nie? Ale trudno, no muszę mieć pieniążki, żeby jeszcze kogoś kupić. Nie wiem, czy w tym odcinku kupię jeszcze kogoś, ale na pewno będzie szansa jeszcze w kolejnym i może jeszcze w kolejnym, nie wiem dokładnie do kiedy trwa okienko transferowe, czy do lutego, czy do, czy do stycznia, ale wiem jedno, zależy od tego, ile po prostu meczy będzie w trakcie. Na przykład teraz mamy trzy mecze do siedemnastego stycznia, wiem, że na pewno okienko do tego momentu się nie skończy, także możemy grać z Cagliari Calcio, czyli nowym klubem Wieteski, proszę państwa, bo dzisiaj się dowiedziałem, że Wieteska, albo to było wczoraj? A chuj wie, przeszedł do Cagliari właśnie. Dobra, oczywiście spinamy dupę, bo chcemy wygrać puchar. Duet napastników Okereke i Rasmus Højlund i reszta się nie zmienia. Lecimy po, no, wygraną, bo to jeszcze nie puchar. Dobra, Gewiss Stadium, nawet nie wiem, czy ten, na pewno nie stadium, tylko stadium, ale gramy drugi mecz w Coppa Italia, czyli w Pucharze Włoch, czyli w Pucharze Ligi Włoskiej, czyli w Pucharze Pucharów. No i czekamy na debiutującego gola Okereke. Mi to kurwa hatryki strzelał, a on co? Nie no dobra, nie wyżywajmy się na chłopaku. On grał tylko jeden mecz i tak naprawdę to prawie wcale nie miał piłki. Z tego co mi się wydaje, to jeżeli wygramy ten mecz i Juventus również swój wygra, to właśnie będziemy grali przeciwko sobie. Żółta kartka dla Kiwiora. No jeszcze straciłem bramę, bo kurwa nie podskoczyłem murkiem. No niestety to jest idealna odległość do strzelenia bramki. No i strzelają mi bramkę, przez co przegrywam jeden do zera. I w tym momencie jestem poza pucharem. Kurwa karma, ja już myślałem o meczu z Juventusem, a muszę najpierw wygrać ten. Szczęsny. No ty kurwa mać! Już biegłem z akcją, no. Aj, zapomniałem numerów, no kurwa, ja zawsze o czymś zapomnę. Zero strzałów mam, oni pięć, wow. To nie może tak wyglądać. Nkunku na S S, Okereke na S S, Højlund zostaje, tylko że Okereke schodzisz. Chyba trochę za szybko chciałem z ciebie zrobić nie wiadomo kogo, ale sorki mordo. Więc na razie to zostaje tak. Może coś z tą formacją będzie lepiej. Dobra, zmieniam Højlunda za Muriela, jakby cokolwiek to miało zmienić. Ja nie mogę dać strzału w tym meczu, w ogóle ciężko mi jest podejść pod bramkę, ale chujniam. Możemy odpaść z pucharu. No jakim kurwa faul tu był cudem? Pięknie, Kiwior. O ja pierdolę! Nie, no nie będę go zmieniał, nie żebyście <laughs> myśleli. Ale musimy zrobić drastyczne zmiany, a to oznacza, że Ederson Campos, który ma chujową formę, ale trudno. I Jerome Boga. No i on, wiecie kto? Duvan Zapata. No kurwa, no nie przechodzi ta piłka w ogóle. O, mamy faul, elegancko. Ja nie strzelam, ja nie strzelam. Duvan Zapata wchodzi, on tak z bliska chyba potrafi strzelać. Ej, czekaj. A jak to się stało, że Nkunku jest dalej na boisku? Zabrakło mi zmian? Nie, nie zabrakło mi, no kurwa, to zmieniałem Zapatę, co się stało? Dobra, dawaj, dawaj, jeszcze zdążysz. No to strzelaj, Zapata, bądź bohaterem, proszę. Jest bohaterem! On potrafi z takiej bliskiej odległości strzelić! Duvan Zapata! Będę go wpuszczał na rzuty wolne. Duvan Zapata, nigdy nie cieszyłem się bardziej niż teraz, naprawdę. I to dzięki tobie! Oddaj za oddaj. Rzut wolny za rzut wolny, ale to był pierwszy strzał mój w tym meczu w siedemdziesiątej piątej minucie. Muriel, dawaj, kurwa! Zapata! No kurwa mać. No nie, odepchnął mnie. Będzie dogrywka w tym meczu, bo właśnie wykopuję piłę i jest jeden do jednego. Będziemy grali kolejne trzydzieści minut tego spotkania. Właściwie to można powiedzieć, że dzięki Duwanowi Zapacie i przez Duwana Zapatę. Duvan Zapata, jeżeli strzelisz, to jesteś Koksem! Ach, w końcu Duvan Zapata, nie zjebałeś akcji. Aż się łezka wokół kręci, naprawdę. Ale dokończę to, co chciałem powiedzieć, że dzięki Duwanowi, bo strzelił i przez Duwana, że nie strzelił. Bo gdyby strzelił, to by nie było dogrywki, ale teraz od razu na początku dogrywki strzela. No widzisz, kurwa, można było? No kurwa ty, jak to jest możliwe? Chorągiewka ograła mnie po prostu. Lookman. Ło kur... Jeszcze Lookman, Muriel! trzy jeden! To już chyba koniec! Mimo że jeszcze dwadzieścia minut do końca, ale mamy bramkę drugą, w sensie przewagi. Ale Lookman, co tutaj Lookman poszedł? No tutaj trochę fartem, bo mi oddali piłę z powrotem. I Muriel strzela bramkę. I znowu Muriel, może być cztery jeden? No jest cztery jeden, no co tu się dzieje teraz? Ja nie mogłem nic zrobić, a w dogrywce strzelam trzecią bramkę. W pierwszej połowie dogrywki. Dawajcie dwucyfrówkę, chłopaki. No nie wiem, nagle przeciwnikom się grać odechciało? Ja już naprawdę tak się bałem, że odpadniemy. Oj, niebezpiecznie, zablokowany strzał jeszcze raz i gol niestety Szczęsny. Hm. No na razie nie miał okazji wybronić jakiejś akcji. Teraz mógł, co prawda, ale tak się to poodbijało. To po rykoszecie poszło niestety, no i bramka na cztery dwa, ale co ona zmieni? Ona już nic nie zmieni. Jak to tutaj poszło? No nie wiem, kto tam, jakiś taki półłysy chłop. Nie jestem w stanie nawet powiedzieć, kto to jest. Muriel! Jeszcze raz Muriel! Chłop, co się rzuca! On dalej myśli, że wygrają. No i kolejny strzał celny, no to już trochę ich nabiłem, ale teraz już koniec meczu i nie ma rzutów karnych, bo rozwaliliśmy system. W pierwszej połowie zero strzałów, w drugiej i w górę już mamy dziewięć. No i cztery bramki. Nie, po taka tragicznej połowie mówię, zesraliśmy się. Tak jak Juventus zresztą, bo Juventus odpada ze Spezia Calcio, więc nawet z nim nie zagramy. No ale miałem rację, zagralibyśmy, gdyby nie odpadł, no ale odpadł. Jakie są w ogóle inne? A S Roma, Torino, Napoli, Salernitana, Sassuolo i Inter Milan. He, dobra, lecimy do Serie A. O, ktoś chce coś od nas. Jakieś negocjacje. A, zgodzili się na transfer Pasalicia, czyli dają mi te sześć milionów, a za Juana Musso nie chcą mi dać dwóch milionów więcej. Zobaczmy, jak to tam wygląda. Juan Musso. No nie, obniżyli stawkę i to w chuj. No nie, dobra, niepotrzebny mi tu jesteś. Idź, bądź wolny i oddaj mi pieniądze na budżet. Pasalić dwadzieścia sześć milionów. Okej, do widzenia. Mamy sześć milionów budżetu. Na transfer budżet mamy trochę już mało, szczerze. Kogo by tu jeszcze wyjebać? A zobaczmy, ile ten Matty Cash kosztuje. A myślałem, że on ma osiemdziesiąt. Za najwyższą cenę nie chcą go nawet opchnąć. Nie, w ogóle mu się nie podoba dołączać do nas. Szkoda. Kogo ja jeszcze mógłbym kupić? Nikola Zalewski ktoś pisał, ale, ale po co mi on jest? No mam maile, on jest kozacki maile. No nie wiem. Napiszcie jeszcze w komentarzu, kogo byście chcieli zobaczyć. czterdzieści milionów za niego możecie dać jedynie, więc pamiętajcie o tym, że dużo E, za niego nie zapłacimy, ale za to możemy mu dać dużą pensję, więc też może ktoś być to niezły. Tymczasem przechodzimy dalej. Zanim to zrobię, jeszcze zrobię numerki, bo bym zapomniał. Szczęsny jedynka, Nkunku siedem, Lookman dziesiąteczka jak Messi. Okereke dajmy jedenaście. Nie, Hojlundowi dajmy jedenaście. Okereke dostanie szesnaście. No, Duvan Zapata może mieć te dziewięć jeden. Mam nadzieję, że go sprzedam w ogóle, ale na razie nikt się nie chce po niego zgłosić. No kurwa, jaka szkoda. No dobra, po dobrym meczu taki duecik napastników, obydwoje mieli dublet. Ale wiadomo, to było w pucharach, a zobaczymy, jak grają z Lecce w Serie A. Czy zbiera pan punkty? Tak, zbieram, poproszę trzy. Zapata obok, ale to już prognozuję nieźle. O, Samuel Umtiti tutaj gra. Llorente w pełnym biegu, to nie mogło się udać, bo z lewej nogi strzelał. Ale no tak walimy, walimy na razie głową w mur. Nkunku nam trochę zgasł, coś ostatnio nic nie ładuje, nic tego, nic nie pokiwa. Do chuja. Kurwa, ja nie wiem już nawet co mam powiedzieć. Colombo, jebanie, Rudzielec, no kurwa <laughs> mać. Co ja zrobiłem, ja pierdolę. Ja już nawet nie chcę tego komentować, po prostu nie chciałem, żeby piłka wychodziła z boiska, no i tak naprawdę wjebałem sobie brameczkę. Kurwa no. No więc pokazałem wam, jak nie robić, tak nie róbcie, bo inaczej właśnie się skończy tak jak teraz widzicie. Ale to dopiero połowa. Co prawda mogliśmy mieć czyste konto i chuj. Mejle! Słupek jeszcze dobitka! Duvan Zapata! jeden jeden! Ale nam się chłop rozstrzelał dzisiaj. Mordo, co ty? O co ci chodzi? No tu akurat na pustą, ale, ale gol to gol. No nie mogłem w ogóle nim strzelić przez... Który mamy dzisiaj odcinek? Dziewiąty, czyli przez siedem odcinków, bo w poprzednim strzeliłem. Ale w ostatnim meczu, więc tak naprawdę to prawie osiem odcinków bez gola Zapaty, a tu proszę. No to zmiany, oczywiście, S S-ik, bo tutaj wchodzi Okereke i Hojlund. A nie, jaki Okereke? Kurwa, Lookman. Oni niech się zamienią, ale Okereke też wchodzi. Do tego przesuwamy ich wyżej, tutaj Hateboer do środka, Campos i że... Ej, ja myślałem, że to jest Jerome, a to jest Jeremy. Wow, cały czas myślałem, że to Jerome. Cały czas tak mówiłem. Atak ofensywny, bo nie ma czasu. Nkunku! Jak ty tego nie strzeliłeś? To już mogłeś z fałsza strzelać. Dobra, ale mamy już zmiany, ale to będzie chodziło. Hojlund! No nie! Broni bramkarz.
Dawaj, Lookman, pięknie to zrobiłeś. Jest Hojlund! Kurwa. Aj, niepotrzebnie schodziłem na tą prawą nogę jebaną. Mogłem z lewej walić. Remis. Przez to, że zjebałem tą akcję, ten Colombo. Za co on ma M V P? Za to, że na pustą strzelił, że mu dałem piłę po prostu pod nogi? Zostajemy w tym samym miejscu. No ale trzy punkty oddalamy się od liderów. Znaczy... A chyba byliśmy dwa punkty? To nie ma sensu. Ostatni mecz na dziś, Spezia Calcio, która, przypomnę, wygrała z Juventusem, ale to nie ma żadnego znaczenia. Negocjacje w, z Marco Sportiello i Hateburem, ale ja ich nie zamierzam sprzedawać. Chyba że Hatebura i Kesha wtedy. Nie no, Kesha to nie kupię przecież. A to wypierdalać. Spezia Calcio jest siedemnasta, no to słabo, strasznie słabo i musimy to wygrać, no ale czekajcie, bo coś właśnie zauważyłem. Zauważyłem, że Lecce jest jeszcze gorsze. E, więc teraz to już jeden chuj. A oto skład. Kiwior odpoczywa. Jeden napastnik, dwóch piłkarzy na S S. Ostatni mecz, Spezia Calcio. I co ciekawe, Szymon Żurkowski i Wiśniewski grają przeciwko nam. No i jeszcze na ławce siedzi Arek Reca. Atalanta Spezia Calcio, musimy wygrywać mecze i taki mecz jest właśnie meczem, który musimy wygrać, ale nie pamiętam, jak skończyło się poprzednie spotkanie, w którym razem graliśmy, ale wiem to, że ze Spezią będziemy jeszcze w tym sezonie grali, bo będziemy grali właśnie następny mecz PUCHARU WŁOCH. No to taki prognostyk przed meczem. Juventus z nimi odpadł, to nie jest śmieszne. LOL X D, L mało. Hojlund, proszę państwa, to jest Hojlund, on tam się wpierdala. Dajesz piłę albo zdychasz, po prostu tak mówi. Do obrońcy podchodzi z pistoletem, daj piłę mi, kurwa. Musi być ta kurwa, no bo jak powiesz daj mi piłę, no to ci nie da, ale jak powiesz daj mi piłę, kurwa, to ci da, no i on tak właśnie powiedział. A, powiedział idź sobie stąd, no i siema, i jest jeden zero. Zapata by się w tej akcji trzy razy połamał. Nie no, nie będę tak po nim cisnął. Dobre mecze dzisiaj zagrał, bardzo dobre, aż miałem go ochotę wpuścić teraz w pierwszym składzie, ale widzisz, może dobrze, że tego nie zrobiłem, no bo jednak Hojlund strzela, a to właśnie za Hojlunda Zapata miałby wejść. Kurwa mać no! Wybij, wybij, no do chuja se wybij. Emanuel Gyasi, klikałem kółko i nic. Tutaj, no może tutaj coś mogłem zrobić, ale tutaj już nic nie mogłem zrobić, bo się podbijało. A taki byłem spokojniutki, że tutaj sobie Hojlundzik strzela brameczkę i myślałem, że to będzie taki fajniusi meczyk i nagle jakbym kolbą w japę dostał. Daję do bramkarza, złap to Szczęsny, ale ty jesteś super. Ale bramkę wpuściłeś. O, Lookman, ale to było piękne. Szkoda tylko, że później tak wyszło chujowo. Ale jak na razie mamy tylko jeden strzał. Spezia jeden strzał celny, ale ma dwa. Więc jak na razie gramy tym samym składem, później zmienimy Zapatkę. I jak zmienimy Zapatę, no to albo się nasza cała drużyna zapadnie, albo Zapata może uratuje nam dupę. No ostatnio ratował, więc może będzie nie inaczej.
No to zmiany oczywiście. Zmieniamy dwóch napastników. Nkunku często zmieniam, bo coś już ostatnio, no tak średnio, tak średnio bym powiedział. Ale Lookmana chyba zostawimy. Nkunku, tutaj Zapata, no i albo Okereke, albo Muriel, ale ja chcę wygrać ten mecz, więc Muriel. No i tutaj standardowo oczywiście Jerome Boga, Jeremy. I tak będę się mylił. Dawno nie korzystałem z tej szybkości no i z tych chujowych podań. Ale to odebrali, Muriel! Leokman, no fucking! Ale tu go przycisnąłem, ja cię, chłop się nie wiedział, co ma zrobić. Miał białe spodenki, widać tam było, że się obsrał. Ale mnie oszukał jebaniec. O ja pierdolę. Dobry wślizg. Ostatnie minuty meczu i to wcale nie ja mam piłkę, oni cały czas są w moim polu karnym. Ja już chyba gram na remis, ale no mam włączone tak całą drużyną. Dobra, ostatnia akcja, bo piły nie widać. Jest Zapata, jest Muriel, Zapata! Sam na sam, Zapata, uratuj odcinek! Ty kur... Jak śmiesz! Kurwa mać. Pierdalasz z tego klubu, jebać się. Ale mnie wkurwił. Da się go jakoś quicksell, kurwa? <laughs> Da się, <laughs> ale tego nie zrobię. Bo ja chcę pieniądze za ciebie, chociaż marne pięć milionów. Tyle warty jesteś. A jeszcze ja mam za to zapłacić! Generalnie zapomniałem, od, przez całe trzy mecze zapomniałem, że pisaliście w komentarzach, żeby ustawić kapitana jako Koopmeinersa, no w sumie... Ale on też jest młody. No ale niech będzie, Koopmeiners ma środek pola, więc będzie dar mordę do każdego, ma bliżej, żeby ruszyli dupę na przykład. I co mogę powiedzieć, no w następnym odcinku gramy z Juventusem, Interem i Cremonese, no kurwa. Takie meczycha. Po pierwsze Juventus, mega wielki klub. Inter, to samo. No i Cremonese, które ojechało nas cztery zero. Co to będzie za mecz? W ogóle co to będzie za odcinek? Duvan Zapata to be transferred? Tak, please, please, kupcie go! Nie chcę go już, ja już go nie wstawiam. Jebać. Jebać. Może uratował mi dzisiaj mecz. Jeden. Ale zjebał dwa kolejne, niech spierdala. Nie chce mi się już go trzymać tutaj. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli dotarłeś do tego momentu, napisz w komentarzu Zapata out. I widzimy się jutro na kolejnej premierze o dwunastej. Mam nadzieję, że uda mi się sprzedać tego sabotażystę. Przez niego mamy czwarte miejsce w lidze, ale gramy z Juventusem. Jeżeli się uda, no to na pewno i z Interem. Jeżeli wygramy oba te dwa mecze, no i musimy też wygrać z Cremonese oczywiście, to na pewno drugie miejsce będziemy mieli. A może lider? Oczywiście odpukać, nie chcę zapeszać. To wszystko jutro o dwunastej. Do zobaczenia!